Teraz niekryty krytyk za osiemnaście ósma.
Trochę ci nie wystarczyło gramatyki.
Niekryty krytyk w Radiu Z. Poreczka! Podsumujmy mijający tydzień. Trzy, cztery. Tego jeszcze nie było. Producent filmu Kacwawa postanowił pozwać krytyka Tomasza Raczka za to, że krytyków wyraził swoje zdanie na temat filmu i zniechęcił ludzi do wydania swoich ciężko zarobionych pieniędzy na ten wybitny film. Cóż, Tomasz Raczek uratował wasze dwie dychy. Cameron Diaz, która ma trzydzieści dziewięć lat, nie chce grać w filmach ról kobiet starszych niż czterdziestoletnie. No nie dziwota, przecież Cameron Diaz nawet bez makijażu wygląda na trzydzieści siedem. Dom, w którym Kevin bronił się przed włamywaczami w filmie Kevin sam w domu, został sprzedany. Nowym właścicielem nieruchomości jest fan serii filmów o wyjątkowo rozgarniętym chłopcu i wyjątkowo nierozgarniętych bandziorach. Koszt półtora miliona dolarów. No, że też się nie załapałem. Moda na opowiadanie o swoim nieudanym związku trwa. Tym razem Katy Perry dostała propozycję napisania o życiu z Russellem Brandem za jedyne dwa miliony United States Dollars. Nice. To na dzisiaj tyle. Życzę wam miłego dnia i wiosny, która podobno już w ten weekend ma zrobić nam akuku. Mówił Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.